Cześć! Słuchacie podcastu Pomysłowe Rączki. Ja nazywam się Róża Goluch i poza codzienną bieżączką staram się również aktywnie wspierać rozwój swoich dzieci przez zabawę. Ten podcast to miejsce, w którym odkrywamy, jak proste codzienne aktywności plastyczne i techniczne mogą wspierać rozwój naszych dzieci. Przyglądamy się, w jaki sposób wpływają na zdolności manualne i wyobraźnię, ale też jak budują między innymi samodzielność, pewność siebie czy koncentrację. Dziś chciałabym jednak odbić nieco z tematu samych prac plastycznych w kierunku wspólnych rozmów, trudnych pytań i wymagających odpowiedzi. A pomysł narodził się na fali jedenastego listopada i Święta Niepodległości. W przedszkolu i w zerówce motywem przewodnim minionego oraz aktualnego tygodnia jest w głównej mierze ojczyzna, patriotyzm i właśnie niepodległość. Dzieci rozmawiają z paniami. Trochę o historii, o lokalnych tradycjach, o dobrych postawach i miłości do ojczyzny, tej dużej, jak i tej małej lokalnej. Uczą się przy tym różnych pieśni patriotycznych, słuchają na żywo koncertów, malują mapy czy orły. No i naturalnie ta tematyka przenosi się też do domu. Malujemy sobie, podśpiewujemy i rozmawiamy. Podczas jednej z takich rozmów, właśnie o tym, o co chodzi w piosence, notabene dla mnie jeszcze wcale nie aż tak bardzo wzruszającej i nie kończącej się źle, zauważyłam, jak bardzo i jak szybko, w jak krótkim czasie może zmieniać się dziecięca wrażliwość. A pozornie proste dla dorosłego słowa mogą wywołać u dziecka silne obrazy i silne wzruszenie. Jakoś delikatnie wybrnęliśmy z trudnych emocji, ale żeby nie popełnić już więcej gaf, postanowiłam zgłębić temat rozmów z przedszkolakami konkretnie. O niepodległości, żołnierzach, rozstaniach i o walce. O tym, czego się dowiedziałam oraz własnymi przemyśleniami chcę się z Wami w dzisiejszym podcaście podzielić. Zapraszam Was tym samym na drugi odcinek. Jak rozmawiać z przedszkolakiem o patriotyzmie i walce o wolność. Opowiemy sobie o tym, co oznacza patriotyzm dla dorosłych, a co dla dzieci. Dlaczego warto rozmawiać z małymi dziećmi o patriotyzmie i nie unikać tego tematu. Oraz jak to robić. Co mówić, a czego i w jaki sposób absolutnie nie mówić. Zostańcie ze mną jeszcze na kilkanaście najbliższych minut. Zacznijmy może od tego, że historia Polski jest przesiąknięta wojnami i walkami o wolność. Ma to potem swój obraz również w literaturze, czy w różnych aspektach geograficznych i politycznych. I chyba trudno byłoby powiedzieć, że temat wojenny jest dla nas czymś abstrakcyjnym. Jesteśmy z nim oswajani na różnych przedmiotach już przez większość szkolnego życia. Dla nas, dorosłych, Święto Niepodległości jest momentem refleksji nad historią naszego kraju, nad tym, co musiało się wydarzyć, tego dobrego, ale i tego złego, abyśmy mogli cieszyć się teraz wolnością. Oczywiście jest to temat trudny, ale oswojony.
Dla dorosłych temat wojenny jest też czasem trochę tak jak kwestia horrorów, które niektórzy oglądają, bo lubią się bać. To znaczy szukamy tutaj okazji do wzruszania się, na przykład oglądając dramaty wojenne i powstańcze. Kontemplujemy postawy i trudne decyzje. Słuchając różnych żołnierskich pieśni potrafimy wczuć się w to poświęcenie, w pożegnania bez szczęśliwych powrotów, w to, że ktoś widział swojego ukochanego ostatni raz, w płonące domy, tęsknotę, żal, porażki, głód i biedę. Ale w jaki sposób patriotyzm czy niepodległość widzi przedszkolak? Cztero- czy pięciolatek nie ma jeszcze takiego dokładnego pojęcia o tym, czym są granice państw, wojna czy nawet wolność. Dzieci w takim wieku uczą się przez obserwowanie i doświadczenie. Rozumieją świat w prosty i bezpośredni sposób. Dlatego Święto Niepodległości może być dla nich świętem pełnym symboli emocji, ale jeszcze nie głębokiej refleksji nad historią. Patriotyzm dla małego dziecka oznacza takie bardzo proste rzeczy. Szacunek do flagi, znajomość hymnu, wspólne świętowanie rodzinne, gdy wywieszamy flagę na balkonie, czy gdy uczymy się piosenek patriotycznych. Również dbanie o wspólną przestrzeń i środowisko, pomoc innym, bycie uprzejmym dla innych osób. To, co możemy zrobić jako rodzice, to pamiętając, że postrzegamy kwestie patriotyczne zupełnie inaczej, rozmawiać z dziećmi o temacie patriotyzmu i niepodległości w sposób dostosowany do ich wieku i rozwoju. Na początek zacznijmy od prostego pytania. Dlaczego w ogóle warto rozmawiać z przedszkolakami o patriotyzmie? Przecież wydaje się, że takie dzieci są na to za małe. Takie trudne tematy wcale ich nie dotyczą. Wolność, niepodległość czy wojna są poza skalą ich wyobrażeń. A mimo to staramy się przekazywać dzieciom już od tych najmłodszych lat wartości, takie jak miłość do ojczyzny i szacunek dla historii oraz ludzi, którzy ją tworzyli. Dla żołnierzy, przywódców, zwykłych, prostych, cywilnych bohaterów. Chcemy, aby dzieci czuły, że należą do większej wspólnoty, do kraju, który ma swoją wyjątkową kulturę, tradycję i historię. Wreszcie chcemy też je zwyczajnie łagodnie wprowadzać w tematykę, która będzie później obecna w szkole, nie tylko na lekcjach historii, ale też polskiego, geografii czy W O S u. Święto Niepodległości obchodzone w szkołach i przedszkolach jest jedną z ważniejszych okazji sprzyjających kontynuowaniu takich rozmów również w domu. Tak jak już wspomniałam, patriotyzm dla małych dzieci oznacza rzeczy bardzo proste, ponieważ dla dzieci w wieku przedszkolnym świat jest przede wszystkim lokalny. Jest to dom, rodzina i przedszkole, ale stopniowo dzieci zaczynają dostrzegać, że są częścią czegoś większego. Rozmowy o ojczyźnie i patriotyzmie pomagają im zrozumieć, że ich dom to nie tylko budynek, w którym mieszkają, ale również kraj, w którym żyją, z jego tradycjami, symbolami i historią. Przynależność do kraju daje dzieciom poczucie stabilności i bezpieczeństwa, ponieważ zaczynają rozumieć, że są częścią większej wspólnoty, ludzi, którzy żyją według tych samych zasad i dbają o siebie nawzajem.
W tym wieku dzieci również zaczynają powoli kształtować swoje poczucie odpowiedzialności. Zaczynają rozumieć, że mają wpływ na otoczenie i uczą się, że wspólnota, której są częścią, działa najlepiej, gdy każdy dba o innych. Możemy też mówić o odpowiedzialności za wspólne dobro, takie jak dbanie o środowisko, pomaganie innym, czy okazywanie szacunku dla symboli narodowych. To uczy, że dzieci mają ważną rolę w społeczeństwie. Podsumowując, to co wynika bardzo dobrego dla maluchów ze świętowania w przedszkolu, przygotowywania tam patriotycznych prac plastycznych oraz kontynuowania rozmów przy rodzinnym stole w domu, to właśnie przede wszystkim to stopniowe budowanie poczucia przynależności do kraju i większej wspólnoty, budowanie poczucia bezpieczeństwa, poczucia dumy i odpowiedzialności za to, co jest dookoła nas. W szerszej i dłuższej perspektywie pomaga to zrozumieć swoją tożsamość w bardzo różnorodnym świecie. Jedne z pierwszych elementów w rozmowach o patriotyzmie to symbole narodowe – flaga, godło i hymn. Dla dzieci te symbole są bardzo konkretne i bardzo łatwe do zrozumienia, ponieważ można je zobaczyć, dotknąć, a nawet zaśpiewać. Przedszkolaki są na etapie, w którym uwielbiają śpiewać i rysować. Rozmawiając z dziećmi o fladze, tłumaczymy, że te barwy są czymś więcej niż tylko kolorami. Reprezentują wszystkich ludzi mieszkających w Polsce, ich historię i osiągnięcia. Hymn narodowy, choć jest trudny do zrozumienia, doskonale buduje poczucie wspólnoty. Śpiewamy go razem, dzieci czują, że są częścią czegoś większego, czują rytm, melodię i widzą emocje oraz postawę dorosłych. Wszystko to, o czym wspomnieliśmy do tej pory, to są te fajne i przyjemne elementy patriotyzmu czy święta niepodległości. Ale dzieci rosną, słuchają, po swojemu sobie analizują i w pewnym momencie, po nauce jakiejś piosenki, zaczynają pojawiać się również te trudniejsze pytania. Na przykład: mamo, a co to znaczy, że śmierć go pocałuje? Czy ten pan z piosenki teraz umiera? Albo: tato, oni w piosence płoną na stosie, ktoś ich wpadł w pożar? Ups. No i co teraz? Jest kilka głównych pułapek, w które możemy wpaść, my dorośli, i nawet nie zwrócić na to uwagi. Pierwszą i chyba najmniej inwazyjną pułapką jest wprowadzenie do rozmowy skomplikowanych opisów i złożonych pojęć. To wtedy, kiedy chcemy wszystko dokładnie wyjaśnić i nakreślić. Skupiamy się na takich pojęciach jak polityka, granice państw, strategie wojskowe, co, dlaczego, kiedy i przez kogo, a co jeszcze musiało się stać wtedy, żeby stało się potem coś innego. Dla dzieci będzie to niezrozumiałe, nieatrakcyjne i abstrakcyjne. O ile nie zaczniemy wchodzić w bardziej drastyczne szczegóły, na przykład bitew czy warunków życia przesiedleńców, to przedszkolak prawdopodobnie szybko nam się znudzi słuchaniem i sprawnie przeskoczy do jakiejś innej zabawy. Druga pułapka to właśnie drastyczne szczegóły, przy czym pojęcie drastyczności dla młodszych dzieci może być dużo szersze niż nam się wydaje.
Wiecie, są sześciolatki, które już śmieją się z Gargamela. No ale i takie, które po minucie zakrywają uszy, a smerfy chciałyby oglądać i czytać, tylko gdyby nie pojawiła się tam absolutnie żadna zła postać. Tym bardziej śmierć, odchodzenie w nieznane, zniszczenia, mogiły, pożary mogą wywołać w głowie bardzo silne obrazy i zostawić po sobie jeszcze na długo lęk oraz niepokój. Czasem pod pułapką drastycznych szczegółów nie musi kryć się dosłowny obraz pożaru. Czasem można powiedzieć po prostu: wojna jest bardzo złą rzeczą i naprawdę bardzo, bardzo wielu ludzi rzeczywiście nie wraca już nigdy do domu. Tylko można powiedzieć to w niewłaściwy sposób, smutnym tonem, z jakimś takim namaszczeniem, akcentując nie te słowa i zatrzymując się zbyt długo przy tym negatywnym komunikacie. Zamiast powiedzieć go spokojnie, bez emocji i z gładkim przejściem do jakiegoś radosnego. Ale teraz lub dzięki temu teraz coś tam, coś tam, coś tam. Kolejna pułapka to mówienie w sposób zbyt emocjonalny. Może być tak, że jakiś temat bardzo nas porusza, że przy śpiewaniu zadrży głos, a przy mówieniu potem zaczynamy szlochać. Albo w drugą stronę, coś bardzo nas złości. Wyobraźcie sobie rozmowę o bieżącej polityce, kiedy ktoś się z nią nie zgadza. Na takiej samej zasadzie ktoś może czuć tematy wojenne. Zaczyna mówić głośniej i ze złością. Może złorzeczy na jakieś postacie, wydarzenia, narody, że wszystko potoczyłoby się zupełnie inaczej, gdyby tylko coś kiedyś innego. Kiedyś słyszałam takie bardzo emocjonalne podejście do historii, w gronie samych dorosłych osób, co prawda, ale pamiętam, że również mnie poruszyła wtedy ta złość mówiącego zmieszana z bezsilnością, bo to było dawno, ale jak to do tej pory wpływa na życie w kraju. No, no sama czułam się wtedy z tym dziwnie. I co dopiero, ym, gdyby obok były dzieci. Powinniśmy w takich sytuacjach zawsze pamiętać, że dzieci są bardzo wyczulone na emocje dorosłych. Mogą poczuć się zagubione, przestraszone, nie będą wszystkiego rozumiały, dlaczego ktoś się akurat na to złości, ale będą czuły, że coś teraz jest źle. Łatwo przy tym też nieświadomie przekazać dzieciom własne lęki i obawy. Gdy na co dzień na świecie dużo się dzieje, gdy dużo dzieje się blisko naszych granic, gdy docierają do nas różne informacje i dezinformacje, takie, które niepokoją. I dodatkowo przychodzi ten listopadowy czas refleksji nad tym, jak to bywało lub nie bywało w przeszłości. Jeśli czujemy lęk, niepewność, niepokój, to bardzo łatwo przekazać te emocje dzieciom, zasiać w nich niepotrzebnie strach. Co jeśli coś podobnego wydarzy się teraz? Czy wojna jest blisko? Czy tata też pójdzie walczyć i już nie wróci? Czy naszym bliskim może się coś stać? Mama umrze? Będziemy musieli uciekać? Czasem dzieci pytają wprost, jeśli się czegoś boją.
Ale czasem po kilku dniach mogą przyjść zadowolone, pochwalić się, że mają zapakowany plecaczek pod łóżkiem. Więc mama nie musi się martwić i będzie mogła skupić się na zapakowaniu jedzonka i potrzebnych kosmetyków dla innych. Jeśli macie starsze maluchy już e, takie dobrze rozgadane, to prawdopodobnie mieliście już kiedyś sytuacje takie niewojenne, jakieś codzienne. Na zasadzie rozmowa jak każda inna, jakieś zwykłe proste rzeczy, coś się stało, tłumaczymy, zapominamy szybko o temacie, a po kilku dniach bach. Dziecko wraca z takim jakimś tekstem, że szok, aż przytyka i nie wiadomo co powiedzieć. Coś w stylu: jejku, to ty cały czas od tamtej pory o tym myślałeś? Czemu nic nie mówiłeś? Nie, pani nie zabierze nam karty do biblioteki, bo musiała zostać chwilę dłużej w pracy. Uśmiechnęła się wtedy i powiedziała, że wszystko w porządku. Nie musisz odkładać na przeproszenie najładniejszych naklejek, naprawdę wszystko jest w porządku. Krótkie wyjaśnienie, które gdyby dziecko spytało od razu, to od razu by otrzymało szybką, prostą odpowiedź, ale nie spytało. O czymś sobie wtedy myślało, analizowało w sobie i wróciło do tematu dopiero po kilku dniach. Ostatnią pułapką, jaka przychodzi mi do głowy, to jeszcze jest uciekanie od tematu. Szybka zmiana tematu albo udawanie, że go nie ma. O ile w sytuacji, gdzie, gdy dzieci nie pytają, a my nie odpowiadamy, no to jeszcze w porządku. Nie było tematu po prostu. W sumie nie chcemy go przywoływać, mamy takie prawo, nic na siłę. Nie każdy czuje się komfortowo w, w, w takich rozmowach albo w sytuacjach wzruszenia czy złości. Ale jeśli dzieci już pytają, a rodzice robią uniki, no to no nie jestem z zawodu psychologiem, ale czy takie zachowanie nie wzbudza z czasem niepokoju, stresu? Czy w końcu po braku poczucia, że z rodzicem można porozmawiać o wszystkim? I tu oczywiście małe dzieci jeszcze pewnie nawet nie zauważą takich uników. Szybko zajmą się czymś innym, nie ma tragedii, no ale im są starsze, tym bardziej analizują w sobie różne rzeczy. Unikamy tematu walczących żołnierzy. Może za dwa, trzy lata nie będzie sensu mówić, że bardzo kłócę się z koleżanką z klasy, a na przerwie muszę się stawiać, żeby mi nie dokuczała. Po tych kilku pułapkach przejdźmy już do głównego problemu, jaki chciałam dziś poruszyć, czyli w jaki właściwie sposób rozmawiać z przedszkolakiem o trudniejszych kwestiach i jak odpowiadać na trudniejsze pytania, co mówić, a czego nie mówić. Bo pamiętamy, po pierwsze, rozumiemy tematy patriotyczne zupełnie inaczej niż dzieci. Po drugie, nawet te mniej barwne opisy potrafią wywołać u dzieci silne obrazy i emocje, silniejsze niż u dorosłych. I tutaj muszę przyznać, że mówienie o samym patriotyzmie jest dużo fajniejsze, dużo prostsze niż mówienie o wojnie i walce o wolność. Na marginesie tak sobie właśnie pomyślałam, że to w zasadzie strasznie brzmi. Rozmawianie z dziećmi o wojnie i o walce. No ale wiecie, ja cały czas ma, przed oczami mam głównie te pieśni patriotyczne, te, w których ułani wędrują i śmierć ich całuje, legiony, które rzucają się na ofiarny stos, pąki białych róż kwitnące na mogile Jasieńka, który już nigdy nie wróci do domu i do ukochanej, hełmy rdzewiejące na deszczu i tak dalej, i tak dalej. To wcale nie chodzi o opowiadanie dzieciom, jak wygląda walka na bagnety albo jak leczy się rannych żołnierzy po walce.
No, <laughs> no mam przynajmniej nadzieję, że nie usłyszę nigdy tak obrazowego pytania. No ale mam też nadzieję, że rozumiecie mnie, rozumiecie, o co mi chodzi. Nie chodzi o drastyczne szczegóły i jak przekazać je dzieciom, żeby zrozumiały, co to naprawdę jest walka. Chodzi o to, jak wytłumaczyć im te trudne fragmenty zwykłych pieśni patriotycznych, takie, które dla nas są zwykłe, normalne, jesteśmy z nimi oswojeni, ale dzieci na przykład pierwszy raz zastanawiają się, co to właściwie znaczy, że ktoś się rzucił na ten stos ofiarny. A wracając do patriotyzmu, mówienie o nim jest prostsze, bo koncentruje się na wartościach pozytywnych, takich jak miłość do ojczyzny, wspólnota, szacunek i odpowiedzialność. To są aspekty, które można przedstawić w przyjazny i radosny sposób. I to sprawia, że dzieci mogą bardzo łatwo się z nimi identyfikować. Możemy zwrócić uwagę na proste codzienne gesty, takie jak szanowanie wspólnych miejsc, na dbałość o porządek wokół siebie, czy pomoc sąsiadom. To są te pierwsze kroki w nauce odpowiedzialności za wspólnotę, której jesteśmy częścią. Możemy wyjaśnić dziecku, że każdy z nas ma swój mały wkład w to, by świat wokół nas był lepszy. Prawda, jak to pięknie brzmi? Natomiast mówienie o wojnie, tych odchodzących ułanach, o walce, ofiarnych stosach i mogiłach, choć również jest ważne, to jest bardziej złożone i emocjonalnie trudniejsze. Dotyka tematów cierpienia, konfliktu, śmierci, tematów, które są dla dzieci abstrakcyjne, a dla rodziców mogą być bardzo trudne do wyjaśnienia, dodatkowo jeszcze w sposób odpowiedni do wieku dziecka. A czasem dzieci są w różnym wieku i słuchają w jednym czasie. Ym, dlatego musimy bardzo ostrożnie dobierać słowa, żeby nie przestraszyć dzieci, no ale jednocześnie uczciwie opowiedzieć o historii i o tym, dlaczego walka o wolność była tak ważna. No, w końcu skądś się te pieśni i te święta wzięły, prawda? To było ważne. I teraz zastanawiam się, czy najpierw zacząć od tego, czego nie mówić, czy od tego, co mówić? Może zacznijmy od tego, co i jak mówić, potem podrzucę Wam kilka przykładów pytań. Odpowiedzi pozornie ok na te pytania, no ale takich trochę jak tykających jak pole minowe, oraz odpowiedzi zmienionych, tak żeby były jeszcze bardziej ok. Tutaj jeszcze zaznaczę, że ja zdaję sobie sprawę z tego, że dzieci są różne, mniej lub bardziej wrażliwe, zainteresowane, rozgadane oraz że rodzice są różni. Na takie same zdania, hasła i słowa różni mali i duzi ludzie mogą różnie zareagować. Zdaję sobie też sprawę, że w całych swoich przygotowaniach do tematu mogłam coś zgubić albo nie zauważyć, a doświadczenia, na jakich się opieram, to są te moje własne. Przykłady, jakie przygotowałam, pewnie nie będą jedynym i najlepszym kluczem do sukcesu w trudnych niepodległościowych wyjaśnieniach, ale mam nadzieję, że będą dla Was wskazówką i inspiracją, punktem zastanowienia się i przeanalizowania niektórych przekazów, również punktem wyjścia do wypracowania własnych strategii.
Gdy odpowiadamy dzieciom na trudne pytania, musimy, i to już wiemy, dostosować treść do wieku. Czyli właściwie co? Po pierwsze, wykorzystujemy proste metafory i proste porównania, pojęcia zrozumiałe dla dzieci, na przykład walka o to, by móc robić to, co się kocha, chodzić do przedszkola i bawić się na placu zabaw. Skupiamy się też na rzeczach pozytywnych. Akcentujemy wartości, współpracę, odwagę, wolność, miłość, wspólnotę, pomoc, a unikamy za to mówienia o przemocy i tragediach. Unikamy języka, który może budzić lęk albo niepokój. Unikamy akcentowania i zatrzymywania się na negatywnych i przykrych aspektach, takich jak śmierć. Unikamy też skomplikowanych idei politycznych czy historycznych i w ogóle wszelkiego skomplikowania. Czyli jednym zdaniem, zamiast opowiadać o cierpieniu i przemocy, warto zamienić to na współpracę, wspólne dążenie do celu, odwagę i siłę, jaką ludzie w tych momentach pokazali. Czas na przykłady. Pierwszy przykład jeszcze ze wstępu do odcinka. Dlaczego tego pana na, ko- na końcu bagnet kłuje i śmierć go całuje? Czy on teraz umiera? Można odpowiedzieć. Tak, to prawda, ten pan umrze w walce i nie wróci już do domu. Walczył w wojnie o wolność swojej rodziny, a wtedy zdarza się, że ludzie umierają. Brzmi całkiem zwyczajnie, ale jak można powiedzieć to lepiej? Na przykład tak. Ta piosenka opowiada o żołnierzu, który, który chce walczyć, aby jego ukochana żyła w wolnym kraju. Bardzo ją kocha i swój kraj też. Czasami w walce ludzie zostawali ranni albo umierali, ale dzięki nim możemy teraz żyć w spokojnym i bezpiecznym miejscu. Możemy chodzić do przedszkola, bawić się na placu zabaw i uczyć się we własnym języku. Tutaj wyjaśniamy smutne aspekty, ale skupiamy większą uwagę na tych pozytywnych. Drugie pytanie ze wstępu. Tato, oni w wiosce płoną na stosie? Ktoś ich wpadł w pożar? Można powiedzieć. Tak tylko śpiewamy, że rzucili się na stos. Chodzi o to, że musieli zginąć, żeby inni mogli żyć. To była ich ofiara, żeby nasz kraj był wolny. A jak można powiedzieć to jeszcze lepiej? Na przykład tak. W tej piosence, kiedy śpiewamy, że żołnierze rzucili się na stos, to tak naprawdę chodzi o to, że byli gotowi poświęcić bardzo dużo dla swojego kraju. Nie chodzi tu dosłownie o stos, tam nic nie płonęło. Tylko o to, że oddali swoje siły, czas i odwagę, żeby walczyć o wolność. Chcieli, żebyśmy mogli żyć w kraju, gdzie możemy być szczęśliwi i wolni. Dlatego ta piosenka mówi o ich wielkiej odwadze i o poświęceniu, które było bardzo ważne. Inne pytanie. Po co jest wojna? Lepiej nie mówmy. Czasem wojna to jedyny sposób, żeby coś osiągnąć. Wojna jest po to, żeby ludzie walczyli, ginęli się, zabijali wtedy, kiedy się nie zgadzają ze sobą albo kiedy czegoś chcą. Lepiej powiedzieć tak. Wojna to coś bardzo smutnego, kiedy ludzie nie potrafią się dogadać i zaczynają ze sobą walczyć. Zamiast rozmawiać i szukać rozwiązań, czasami wybierają walkę. To się dzieje, kiedy jedni chcą mieć więcej czegoś albo chcą kontrolować innych. Ale wojna nigdy nie jest dobra, bo przez nią cierpi wiele osób. Dlatego dzisiaj staramy się, żeby problemy rozwiązywać poprzez rozmowy i współpracę, żeby już nigdy nie było wojen.
Taka odpowiedź pokazuje, że wojna jest wynikiem braku porozumienia, ale podkreśla też, że dzisiejszym celem jest unikanie wojny przez rozwiązywanie konfliktów w sposób pokojowy. Kolejny przykład pytania. Dlaczego ludzie umierają na wojnie? Unikałabym mówienia, bo ludzie na wojnie zabijają się nawzajem. Taki jest los żołnierzy, giną, żeby wygrać. Lepiej powiedzieć wtedy, ludzie czasami giną na wojnie, bo to bardzo niebezpieczna sytuacja, w której zamiast rozmawiać, ludzie wybierają walkę. Ale teraz staramy się rozwiązywać problemy inaczej, żeby już nie było wojen i nie trzeba było walczyć. Albo pytanie, czy teraz też jest wojna? Można na nie odpowiedzieć. Tak, w niektórych miejscach ciągle toczy się wojna i ludzie cierpią, ale zostawia to duże pole do interpretacji, czy u nas nie będzie znowu wojny? Lepiej powiedzieć, na szczęście tam, gdzie teraz mieszkamy, jest spokój i żyjemy w bezpiecznym kraju. Ale w niektórych miejscach na świecie rzeczywiście są konflikty, gdzie ludzie próbują znaleźć rozwiązanie, tak żeby znowu zapanował tam pokój. Kolejny przykład to, czy ja też muszę kiedyś walczyć? Lepiej unikać tutaj odpowiedzi w stylu nigdy nic nie wiadomo, no bo nigdy nie wiadomo, jak taką odpowiedź zinterpretuje mały umysł. Nie mówmy może tak, a może nie, nie wiadomo, co się zdarzy w przyszłości. Zamiast tego lepiej powiedzieć nie, nie musisz walczyć. Dzisiaj żyjemy w czasach pokoju i wszyscy staramy się, żeby już nie było wojen. Możemy dbać o to, żeby nasze problemy rozwiązywać rozmową i współpracą zamiast walką. I jeszcze jeden przykład o takiego pytania niepodległościowego to dlaczego Polska była kiedyś podzielona? Można powiedzieć, że Polska była słaba, a inne kraje chciały nas zniszczyć. Ale zamiast tego można też powiedzieć tak. W dawnych czasach inne kraje chciały zabrać nasze ziemię i podzieliły Polskę między siebie. Ale ludzie w Polsce nigdy się nie poddali i walczyli o to, żeby nasz kraj znowu był wolny. Ach, i jeszcze pytanie, czy dzieci też walczyły w wojnach? Bo czasem gdzieś pojawia się motyw dzieci, małych powstańców. Można powiedzieć prosto tak, wiele dzieci musiało walczyć, a niektóre zginęły. Ale tutaj też możemy trochę ten przekaz złagodzić. Na przykład, niestety czasami nawet dzieci były zmuszane do pomocy w czasie wojny. Nie zawsze walczyły, ale pomagały, na przykład przenosząc wiadomości. To było bardzo trudne, dlatego dzisiaj dbamy, żeby wszystkie dzieci mogły żyć w spokoju i bezpiecznie dorastać. Jestem ciekawa, co myślicie o tych przykładach. Może ujęlibyście coś w jeszcze inny sposób. Może macie własne przykłady trudnych pytań i odpowiedzi, które nie były dobre lub tych, które były bardzo dobre. Zostawcie swój ślad w komentarzach. Na koniec zapraszam Was też do śledzenia moich mediów społecznościowych. Na Facebooku, Instagramie i TikToku znajdziecie mnie jako Świat Kart. Trochę z dużym opóźnieniem, bo już po święcie niepodległości, ale jeszcze w środę pojawi się tam kilka prostych pomysłów na niepodległościowe prace plastyczne, jeśli planujecie takie aktywności dopiero na drugą połowę tygodnia. Dzięki za Waszą uwagę oraz za wszystkie podpowiedzi i uwagi w dzisiejszym temacie. Do usłyszenia wkrótce.